Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Siema Janku Junior. Siemanko Janku Junior. Siema Seba. Siema Olo, siema Dago. O kurde. Siema Robercik. Przepraszam was, ale dzisiaj to jest masakra. Ciśnienie jest tragiczne, siema Kondzie. Szybko dzisiaj będzie. Jak wam się podobał film z Anglii? Pierwsza część. Tu jeszcze będzie dalej. Siema Grzesiu. Czekaj, sobie ściszę, bo tutaj jeszcze puściłem sobie w tle w razie W. Fajnie, nie? Ja to zawsze lubię robić te ostatnie fragmenty, bo najlepiej się tnie. Rzymki, no żebyś wiedział. Bardzo ładne powychodziły emerytowi. To mu się udało. On ma jakiegoś farta na to. Farciora, przepraszam. Oj, Chryste, panie. No, wszyscy czyści pachnący już, kurwa, pewnie do spania. Dzisiaj też zaraz. Dżemanko i Lulanko. Siema Robercik. Witam cię uprzejmie serdecznie. Warszawiak wstawiony wygrał. Który warszawiak wstawiony? Co ty mnie tutaj? Który warszawiak? Który warszawiak? Co ty, Grzesiu? Siema Michael, siema Adaśko. Słuchajcie, miałem pisać w tym tygodniu, a Rafałek. <laughs> Nie, to był ten tekst, ja nie myślałem o nim w ogóle, nie? W tym filmie to wyszło tak z dupy, że tak powiem. <laughs> I musiałem, to tak mi spasowało idealnie tą z tą brygadą. Złoto. No po prostu złoto. <laughs> Wkleiłem, jeszcze Rafałka pociąłem i wyszedł mi złoto. Naprawdę złoto wyszedł Rafałek. <laughs> No, a miało jeszcze być styrta się pali, ale za długie było, nie chciało mi się tego ciąć z tą babcią, bo też siadłoby w opór, nie? <laughs> Jak tam Karolek mówi, że styrta by się dobrze zajęła. <laughs> Nie mordo, nie, dziękuję serdecznie.
Ojejku. Cyrki świata. Miałem w tygodniu wysyłać informacje odnośnie zlotu, ale nie zdążyłem, bo to nie miałem kiedy. Naprawdę nie miałem kiedy. Codziennie po 11 lulu i cały czas coś się działo. Jest dużo jeszcze rzeczy do zrobienia. Został prawie miesiąc, ale to jeszcze chwila. Jo, mordeczko. Serdecznie pozdrawiam, tobie też. I do brzegu, do brzegu. Za tydzień prawdopodobnie wjedzie odcinek z drugiej części. W tym tygodniu postaram się go zrobić. Dużo jeszcze rzeczy mam do zrobienia innych, ale mam nadzieję, że się uda. Od września startuje nowa ścianka na kanale i no w drugim tygodniu września mniej więcej, bo powinienem już się wyrobić z grafikami i powinna startować już druga ścianka i będzie jeszcze jeden, że tak powiem, kanalito. Znaczy kanał będzie ten sam, tylko że będzie, jak to się nazywa, podkategoria. Jedna wjedzie. No. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, mam nadzieję, że to pójdzie jakoś i będzie fajnie. Odnośnie zlotu. Informacje będę wysyłał w tym tygodniu, bo nie zdążyłem w tym, co był. Nic na to nie poradzę. Padaczki można zawsze dostać. I co? No i co? No i nagrody już praktycznie są. Będziesz. Nagrody praktycznie już wszystkie mam. Jeszcze tam doślą mi gagatki niektóre, bo zostało tam wszystko i zrobię takiego szorcika krótkiego na YouTube, nie? Żebyście mieli tam w razie czego do zobaczenia i udostępnię później u siebie na profilu. No, to co? Widzimy się w październiku, nie? Wszyscy. A kto tam do Siemczyna jedzie? Grzesiu to wiem, że jedzie Adam. Adam nie jedzie, z tego co pamiętam. Ale Krzysiu jedzie jeszcze, z tego widziałem J. Krzysiu ponoć jedzie. Bartek będzie fajnie w Siemczynie. Będziemy się świetnie bawić, tańczyć, hulać i kopać przede wszystkim. No. Tak to jest, kurde. A w weekend byliśmy z Łysym na szybkie zaproszenie pod Zduńską Wolą, bo tam jakaś akcja była szybka szukania bitwy. To pojechaliśmy, bo pani prezesowa wołała, to pojechaliśmy. Siema Kupson, witam cię serdecznie. Pojechaliśmy, pokopaliśmy, co nieco tam wyszło. Łysy jak zwykle musiał zakasować wszystko, aczkolwiek nie znalazł nic nagrodowego, ale zespoiluję wam troszkę. Znalazł 2 sreberka i 35 monet. No będzie kawałek filmu z tego. Bardzo ładnie, tam dosyć duże te obchody były w tej gminie. Bo to była bitwa pod Sędziejowicami. Tak, bitwa pod Sędziejowicami. Jak dobrze pamiętam.
No, zdałoby się znaleźć w końcu tych Szwedów. Mam nadzieję, że w tym roku uda nam się znaleźć tych Szwedów. Zobaczymy, czas pokaże. Czas pokaże, czas pokaże. No i co? I wsio chyba. Jutro do roboty. W tygodniu coś tam wam jeszcze powrzucam. Na Facebooki przede wszystkim. No i tyle. Fajną opcję będę miał, ale to chyba pod koniec tygodnia, jak będę jechał na Siemczyno, to wrzucę w czwartek może coś fajnego. Jeżeli macie ochotę zobaczyć, to zapraszam serdecznie na YouTube, na Facebooki. Na YouTubach zresztą nie, na Facebookach prędzej. Na Facebookach tam wrzucę, to sobie zobaczycie. Dobra. Tak jak mówiłem, dzisiaj szybki live, bo nie dość, że bateria pada, to rano jeszcze do robotu. Każdy musi chodzić do roboty. O, Grzesiu, ty będziesz wiedział. Weź mnie, albo nie, prywatnie się do ciebie odezwę, bo mam pytanie do ciebie jedno. Tam pytałem na filmie, ale <laughs> chłopaki, Seba mnie jak zwykle skwitował i nie było o czym mówić, nie? Dobra, jeszcze raz zapraszam serdecznie na Facebooki, na YouTube i na inne takie bajerki. Jak ktoś chce, nie zostanie i będzie miło mi z mojej strony, będzie bardzo miło. No i tyle, nie? Do zobaczyska w piąteczek w Siemczynku. Do piąteczku, Grzesiu, trzymaj się. Dobrej nocy. Cyk, cyk.